Witajcie kochani w nowym odcinku oczywiście z MovieStarPlanet w ósmym. Tak mi się wydaje, że to jest ósmy. No i chciałabym najpierw serdecznie pozdrowić Kasia dwa dziewięć dwa P L za grafa. No i bardzo jej właśnie dziękuję za tego grafa, bo wszystkie fame to dla mnie dobre, dobre znaki, bo jeśli pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć fame mi zostało do końca, więc chciałam wam z wami otworzyć V I P skarbonkę. Hej, it Kasia dwa dziewięć. Pozdrawiamy cię, P L oczywiście. I sześć tysięcy fame i dziesięć Starcoins. Tu sześć tysięcy mam z głowy. Hej, y, jaki kanał? No, chłopaku, ja tyle mam nagrywane tych odcinków, że nawet nie wiesz, jaki mam kanał. No chłopak, weź ty się. To jest ten chyba Oliver? Oliver, tak. Kasia ładnie się ubrała. Olenę pozdrawiam, cztery jeden dwa sześć trzy sześć. No. Oczywiście chciałam zobaczyć, co mam w profilku, bo dzisiaj dostałam dwa prezenty. Właśnie na ten odcinek. I właśnie pozdrawiam Nikę jeden osiem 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 P i Madzialena jeden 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 dwa pięć. Okej, Zuzanka, ty kupiłaś sobie pakiet srebrny, a my już kupiliśmy na odcinku, więc wiesz. Yy, bardzo ci dziękuję, Madzialena. Myślę, że to jest obran-, ubranko jakieś. No chyba ubranko. No, fajnie. Bluzka. Pozdrawiam cię, Madzialeno. I Nikę pozdrawiam też.
Okej. Może być, ale i tak pozdrawiam, bo prezenty to bardzo fajne. O, spoko, okej. O, jakbyście nie zauważyliście, a ja myślę, że zauważyliście, że mam nowego zwierzaczka. Powiem, jak on ma na imię. Ma na imię Aldona. Tak, dziewczynka. Bo wygląda na dziewczynkę. Za dwa tysiące kosztowała. A był taki jeszcze jeden z rogami za tysiąc złotych. Hejka, it. Kasiana, nie. Pozdrawiam cię. Nie wiem, jaką masz nazwę, bo my się jej nie pozdrawiamy. Pozdrawiamy ją. O, Kasiania jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam też gorąco gwiazdę M S P Wilu. Wczoraj u niej nagrywaliśmy odcinek, więc wiadomo. No. Pisankowe polowanie zrobiłam. Jeszcze zostały, ale to nie wiem, kiedy chyba są odblokowane. O dwudziestego siódmego. To jeszcze za dwa dni poczekamy sobie i odblokujemy to. Oczywiście zapraszam na Skype'a. Wiem, że z kimś gadam, ale wyciszone mam. Zapraszam na Skype'a. Nazwa to jest Maniuśka M S P, to nie piszcie. Napiszcie sobie Maria Wojczak osiemdziesiąt dziewięć.
Możemy sobie wejść w gry i zagrać w Qs. Nie przejmujcie się, gdy czegoś nie będę wiedzieć, bo ja jeszcze... Królewna Śnieżka. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? Królewna Śnieżka. Każdy to wie, z jakiej bajki. Mhm. Przekrólew. Nie. Ale się reaguje. Przepraszam, kochani, za to za chwilę wracam. Y, to moi kochani, już do was wróciłem, bo najwidoczniej ścinał mi net. Pozdrawiam cię, Michalino. Michalina jeden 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 jeden. Pozdrawiam cię serdecznie. Normalnie lubię na M S P grać. Elo Gazelo, o co ci chodzi? Ja teraz nagrywam. Człowieku, weź się ogarnij. Okej. To moi kochani, w tym odcinku to to chyba wszystko. Właśnie dziękuję za te fame, za, na przykład za grafy, za prezenty też dziękuję, za pozdrowienia. Bardzo dziękuję serdecznie, bo fame to dla mnie jest ważne, ponieważ fame... O, pozdrawiam cię, Pinia, chcę zero zero osiem P L, bo ciebie to znam z innego konta. Okej, to chyba wszystko w tym odcinku. Jeśli filmik ci się spodobał, to kliknij na dole. Jest tak pod filmikiem łapka w górę. Możesz ją kliknąć, nie zmuszam, ale możesz.
Kliknąć też na dole, która jest subskrypcja. Jeśli nie kliknąłeś jeszcze lajka, to możesz jeszcze kliknąć. Więc to chyba wszystko w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dajcie łapki w górę dużo i żegnam Was, moi kochani widzowie. Pa, pa!